Jedno, jedno z pytań brzmi tak. Czy usunięcie wszystkich narządów kobiecych może ograniczyć rozwój endometriozy, choć wiem, że choroba może rozwijać się także w innych narządach? Odpowiedź brzmi tak i nie. Ponieważ jeżeli usuniemy wszystkie narządy kobiece, to i włącznie z macicą, to na pewno nie będzie dolegliwości związanych z samą, samą miesiączką. Aczkolwiek wiemy też, że czasami dochodzi do tak zwanego podwójnego krwawienia, czyli te ogniska, które są zupełnie poza macicą, też mogą krwawić i powodować dolegliwości bólowe. Więc, więc tutaj jednoznacznie na to pytanie nie można odpowiedzieć. Na pewno jeżeli usunie się przydatki również, to poziom hormonów, zwłaszcza estrogenów, spadnie zdecydowanie. To taką sytuację mamy przy, przy menopauzie i u większości kobiet rzeczywiście dochodzi do, do zahamowania wzrostu endometriozy. I w tym przypadku na pewno dojdzie do poprawy dolegliwości z endometriozą, aczkolwiek tutaj też trzeba podkreślić, że część endometriozy jest, jest nie, nie jest wrażliwa na hormony, więc takie zmiany mogą nadal rosnąć. I tutaj też trzeba podkreślić, że usunięcie przydatków, jajników zwłaszcza, może też doprowadzić do wielu innych dolegliwości, jak na przykład menopauzy, dotkliwych objawów menopauzalnych, uderzeń gorąca, obniżenia nastroju, no i do poważniejszych rzeczy, takich jak, jak sprawy związane z kośćmi, bo ta masa kości będzie, będzie się zmniejszać, może dojść do osteoporozy i do zdecydowanie większych i poważniejszych powikłań niż w przypadku samej endometriozy, jeżeli by tą endometriozę się leczyło w, w inny sposób. Także usuwanie wszystkich narządów rodnych nie należy do standardów leczenia endometriozy, zdecydowanie nie. Jeżeli chodzi o usunięcie macicy, to oczywiście można rozważyć, jeżeli macica jest bardzo powiększona, jeżeli powoduje krwotoki, jeżeli ma wiele mięśniaków, jest, jest powiększona, ciąży, naciska na pęcherz moczowy i, i kobieta ma czterdzieści pięć lat i nie planuje dzieci. Oczywiście można również rozważyć, rozważyć jej usunięcie, ale nie jest to standardowe leczenie.